Nie jesteśmy zawodowymi aktorami, nie jesteśmy zawodowymi reżyserami. W ogóle nie jesteśmy aktorami. Jesteśmy bardziej ludźmi, którzy opowiadają coś na scenie. Jako grupa przyjaciół, jako grupa, która jest cały czas pyta o przyszłość i nie potrafi sobie odpowiedzieć, czy ta przyszłość będzie. Natomiast jakby ten warsztat bierze się oczywiście z jakiegoś tam doświadczenia, przede wszystkim takiego wystrzału, który powodował, że ja tam zacząłem ponad 10 lat temu z moimi przyjaciółmi z Teatru Brama, jakąś energią wspólną. Nie zastanawialiśmy się w ogóle, czym jest teatr. To nie było w ogóle ważne. Nie znaliśmy wielkich twórców teatralnych. Najważniejsza była wspólna energia. Czyli coś, co nas połączyło.
Zastanawiając się nad tym, o czym jest ten spektakl, jakby dla nas, to mamy takie wrażenie, że on jest czymś innym w drodze jakiegoś procesu, w drodze ewaluacji. Pewnie dlatego, że zabraliśmy się za ten temat w momencie, kiedy dla nas, znaczy dla nas się coś kończyło. Pewien etap bycia razem. Mieliśmy bardzo trudny okres, czy przetrzymamy w ogóle, czy będziemy razem, czy nie mówiąc już w ogóle o tym, o wprowadzeniu kogoś do zespołu. Dlatego pewnie tam się pojawia ten element wprowadzania, że jakby wprowadzenia do zespołu, zaufania.
Odwróć się. Idź. No idź. Dobrze. Idź. Idź szybciej. No szybciej. Dobrze. Biegnij. No biegnij. Biegnij!
Nawet na tym początku temat nie był najważniejszy, tylko to, żeby się spotkać, żeby coś ze sobą przeżyć, wyeksploatować się jakoś, przeżyć jakiś taki mały katarzis. To oczywiście górnolotnie dzisiaj brzmi, ale tak rzeczywiście było. A później oczywiście człowiek nabierał pewnego doświadczenia. Czy to spotkanie w moim przypadku Gardzienic i mojego też kolegi z zespołu Marcina, czy tak jak Ani z zespołu, która zajmuje się dyrygenturą chóralną, czy tak jak Mateusza, który studiuje filozofię. I to myślę, że to wszystko ma pewien jakiś taki charakter spotkania.
Ten spektakl nie jest jakąś historią od początku do końca. On jest pewnym, on ma pewne takie szarpnięcie w sobie. On ma oczywiście jakąś taką linię, której się trzymamy, natomiast my wciąż szukamy tam. Ale te szarpnięcia są takim szarpnięciem obecnego naszego życia. Nałożenie tego naszych przyjaciół czy członków naszych rodzin, też sytuacją troszkę tych odrzuconych, którzy, można powiedzieć, że się błąkają na ulicach. Mówię tutaj o dzieciakach chociażby, którymi się mało kto zajmuje albo kto się zajmować nie chce. No i to jest taka opowieść, przynajmniej próba jakiegoś zderzenia się z tym tematem. Tematem dotyczącym wyborów naszych, codziennych, nawet nie górnolotnych.
Marcin, musisz teraz bardzo uważać. Oni są wszędzie. Marcin! Marcin, musisz mocniej. Marcin! Musisz mocniej w to wejść!
I tak sobie zadajemy pytanie, w imię kogo i czego mamy być na scenie? Czy to ma być po to, żeby się przypodobać, czy po to, żeby opowiedzieć w imieniu kogoś, kto jest dla nas bardzo ważny, a kto na przykład nie może wyjść na scenę, bo nie może powiedzieć, nie ma takiej możliwości. My mamy taką możliwość, bo możliwe, że przypadek zadecydował o tym, że spotkaliśmy się jako grupa, jako ludzie i w teatrze, i na scenie. I to doświadczenie bierzemy, oczywiście czerpiemy z siebie, czerpiemy z tego, co nas spotkało w życiu.
85.
83.
Trzeci?
80.
No który?
Siódmy.
Przede wszystkim wychodzimy od tematu, szukamy na próbach. To jest tak, że nie ma gotowego scenariusza. Nie rozpisujemy go na papier. Spotykamy się po prostu na scenie. Najczęściej wyjeżdżamy do jakiejś wioski zaprzyjaźnionej i tam się zamykamy. I tam pracujemy. Oczywiście ta praca jest przede wszystkim emocjonalna, przede wszystkim organiczna. Ona nie jest chyba aż tak intelektualna. Bardziej jest to gdzieś na granicy zmysłów. Tak chyba podchodzimy też do życia. Tacy jesteśmy, tak jesteśmy skonstruowani. Możliwe, że to się zmieni za kilkanaście, kilkanaście lat.
Celujemy? Proszę bardzo. Tutaj teraz. Wszyscy się bawimy i tak. Mamy nowych ministrów.
No cześć! Możecie wybrać. No. O. Zostaliśmy zaproszeni przez Teatr Ósmego Dnia w ramach festiwalu Młody Teatr Niezależny. Jesteśmy tutaj w zasadzie chyba już trzeci raz ze spektaklem. No i tak się już tutaj utarło, że my z wielką chęcią przyjeżdżamy tutaj na te deski, dlatego że jest to dla nas bardzo ważna scena. Myślę, że nie tylko dla nas i też myślę, że inspirująca w wielu kwestiach i pewnie dlatego tutaj przyjeżdżamy naładowani, wyjeżdżamy jeszcze bardziej.
Padnij!
Ludzi. My żyjemy na prowincji. Ta prowincja jest bardzo zapominana. To jest czasami, mam wrażenie, że świat jest odrealniony, jeden czy drugi. My mamy narzędzie, tym narzędziem jest teatr. A możliwe, że ten teatr nie jest sam sobie środkiem. Że chodzi nam o zupełnie coś innego. No ja tego jeszcze nie potrafię nazwać.
Dobrze będzie! Równo! Fajnie równo! Środek! Dawaj, dawaj! Teraz!